Szanowni, tym razem chciałbym opowiedzieć, jak można relacje matematyczne pomiędzy różnymi pojęciami czy wielkościami, taką jak, takie jak na przykład relacja proporcjonalności, jak można takie relacje rysować. No i to yy, uważa się, że pierwszym, który to zauważył, był francuski filozof przyrody, matematyk, fizyk, byśmy dzisiaj powiedzieli, Kartezjusz, René Descartes. Żył jakby no, na początkowym etapie, początkowej, w pierwszym części epoki oświecenia. No i to on zrozumiał, że różnego rodzaju matematyczne relacje, matematyczne wzory można rysować. No i ponieważ tak jest, że bardzo często nasze mózgi w ogóle bardzo sprawnie analizują obrazy i bardzo często łatwiej jest nam dostrzec coś na rysunku, niż nawet jakby zrozumieć sens wzoru, który ten, który leży u podłoża tego rysunku. No więc czasem mówi się, że taki wykres czy rysunek jest wart tysiąca słów. No i ten przykład relacji proporcjonalności jest jakaś upiornie słodka lemoniada, ale zostawmy to na boku. Stwierdziliśmy, że rzeczywiście liczba szklanek cukru jest proporcjonalna do liczby cytryn i że ta stała proporcjonalności wynosi jedna trzecia. No i teraz pytanie, jak wygląda wykres takiej relacji. No i to, żeby sprawdzić, to trzeba po prostu nanieść na wykres na tej poziomej osi, gdzie jest ta wielkość niezależna, która dyktuje jakby wartość y. To jest ten x, czyli liczba cytryn. No a to jest odpowiadająca liczbie cytryn liczba szklanek cukru. No i proszę zobaczyć, jak mamy jedną cytrynę, to jest jedna trzecia szklanki cukru. No, z tej podziałki wynika, że jak tu jest jeden, no to jedna trzecia będzie tu. Jak mamy trzy cytryny, to będzie jedna szklanka cukru, no a jak mamy dziewięć cytryn, to tych szklanek cukru będzie trzy. No i potem okazuje się, że przez te trzy punkty przechodzi prosta, bo rzeczywiście wykresem takiej relacji proporcjonalności pomiędzy y i x połączonych tą stałą proporcjonalności k jest linia prosta. No i teraz wiedząc to, możemy rozumować w przeciwną stronę. Jeżeli zmierzymy, a zmierzymy na następnej lekcji, jakąś wielkość i odłożymy ją na wykresie i okaże się, że przez te punkty tego wykresu przechodzi linia prosta, to będziemy mogli powiedzieć, że matematycznie ta relacja pomiędzy tymi dwoma wielkościami no, ma formę relacji proporcjonalności. I to będzie bardzo istotne narzędzie. Przez kilka następnych lekcji będziemy za jego pomocą badali prawo Archimedesa.